W poprzednim odcinku Pogromców Mitów.
I siemanko ludzie, z tej strony Kiełek.
Skrzynkę.
No to mit potwierdzony.
Te policzki są jakby podkreślone, jakby ktoś go normalnie narysował. Robiłem ten odcinek. A teraz kolejny odcinek Pogromców Mitów. Siemanko ludzie, z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj niestety, jak na kolejnym odcinku mówiłem, że te skrzynki dwie zostawię. Potwornie, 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 potwornie się myliłem. Bo ktoś napisał mit o dwóch skrzynkach, słuchajcie. Aż żałuję, ale lecimy do pierwszego mitu. Pierwszy mit. Gdy otworzysz dwie skrzynki bardzo szybko i nie będziesz na to patrzeć, gdy tu będzie czerwona jedynka, dropnie ci gadżet. A więc słuchajcie, mamy dwie skrzynki. Zamykam oczy. Zamykam oczy. I nie ma jedynki, czyli nic nie dropło. O, punkty do pana dropły. Dobra. I miejcie mnie za słowo ten. Ja nie patrzyłem, czy tam ble, ble, ble. I pierwszy mit, jak już widzicie, nic nie ma, żadnej jedynki. Czyli pierwszy mit w tym odcinku jest mitem obalonym. Teraz będzie mit związany z kiełkiem. Oczywiście mitów będzie 5, choć gracz napisał, że to będzie mit kradziony. A więc nie wiem, czy go znam, ale ja mity czytam tylko z waszych komentarzy. A więc mit taki. Kawałek kiełka, jego na przykład awatar, tak jak na przykład awatar Brocka tutaj, jest za długi, bo trochę jego ramienia wystaje poza właśnie taki kwadracik. I słuchajcie, jak to jest? Tak! Słuchajcie, widzicie jego ramię? Ono trochę wystaje poza właśnie ten awatar. Trochę wystaje poza awatar. I słuchajcie, no to jest mit oczywiście potwierdzony. Kolejny mit jest związany prawie ze wszystkimi postaciami. Gdy weźmiesz na przykład postać, nie wiem, Carl i szybko weźmiesz inną postać, olasz, naciśniesz graj, masz jakby gadżet właśnie Carla. A więc mamy grę solo, Carl.
Nie wiem, czy to się udało, ale raczej nie, bo zobaczyłem tam awatar Pam, a więc no to się teraz nie udało. Ale już chyba na innym odcinku tak robiłem, pamiętam. A więc słuchajcie, to jest chyba mit potwierdzony, ale widziałem awatar Karla. Widziałem awatar Karla. Nie wiem, czy to się udało, ale chyba tak. Chyba się udało. Nie, mamy znowu awatar Poco. No, awatar niestety. A może weźmiemy Dynamike'a i Maxa. Jakoś nie umiem tego tak szybko kliknąć, ale znowu widziałem Dynamike'a. Nie wiem, czy to da się udać. <gasps> Słuchajcie, mamy to! Mamy to! Jak widać, na Dynamike'u chyba najłatwiej jest zrobić takie coś. Bo słuchajcie, patrzcie. Słuchajcie, mamy Maxa, a słuchajcie, zrobiliśmy gadżet właśnie. Tu mnie ten Brock wkurza. Pięknie. Uuu! Nie, ale słuchajcie, udało się. Dynamike najwyraźniej jest ta mega zbagowany. Słuchajcie, nie widziałem ośmiobitowca. Widziałem gadżet ośmiobitowca, więc teraz się nie udało. Ale słuchajcie, ten Dynamike jest normalny jakiś sztos. On jest tak zgliczowany, że... Albo nie wiem, wiem, co zrobimy. Słuchajcie, mamy ośmiobitowca. I może się przeniesiemy do tej kulki. Nie. Zostawiliśmy tylko bombę, a więc może weźmiemy... Gdzie jest Dynamike? Gdzie jest Dynamike? Dynamike'a i pana P. Dobra, to było nawet szybko, a więc ja myślę, że się udało. Szkoda, że on nie będzie rzucać walizkami. Nie, nie udało się. Słuchajcie, a może jeszcze raz weźmiemy Dynamike'a i Pam znowu. Bo może to tylko z tymi postaciami działa, ale ja wątpię. Wziąłem Pam, a nie Maxa. Ale dobra, spróbujemy, czy na Pam to działa. I słuchajcie, na Pamce nie, chyba że to Supercell już naprawił. Albo naprawił to dopiero teraz. No to nie wiem kogo. Maxa spróbujemy znowu. I słuchajcie, widziałem Dynamike'a. Ale już raz to się udało, a my teraz specjalnie marnujemy czas, żeby to zrobić jeszcze raz. No tym razem się nie udało. Ale jak widzieliście przed chwilą, się właśnie udało. A więc to jest mit potwierdzony. Kolejny mit jest związany z Larw Betą. A słuchajcie, Taki. Skiny, które są na Larwbecie, nie będą dodane w żadnej aktualizacji. I z tym mogę. Od razu daję, że to jest nic potwierdzone, bo słuchajcie, pokażę wam każdego zadymiarza. Każdy. Widzicie na przykład Zombie Shelly. On by mógł zostać dodany w Halloween, ale wątpię. To jest już stara Shelly. DJ Shelly też by mogła zostać dodana. Jakiś DJ-owy dzień, ale wątpię. Black Widow Shelly to jest akurat dziwny skin. Tutaj Tiger Nita to na jakieś 50 na 50% zostanie dodane. Kumbanita raczej nie. No słuchajcie, jest jakiś do Colta? Star-Lord Colt. Hm. Agent Colt. Może zostanie. A, to już było. Dobra, słuchajcie. Bull. Mecha Bull. On na 50 na 50% zostanie dodany, bo to będzie może taki skin za Star Pointsy. Frost Viking Bull. On by też mógł zostać dodany. Bo nawet niezły skin. A teraz Jessie. Red Dragon Jessie. Uuu, tu jest niezły, tu jest niezły. Słuchajcie, tu jest niezły skin, no a tutaj Tanuki Jessie, teraz Broczek. Jezus Maria, co to jest? Neon Brock, może. Może, może. Old Dynamike, Trener Mike. Dobra, on nie ma takich skinów. Chantel. Shark Hunter Bo. Horus Bo. A Tick? O! Snowball Tick, on może zostanie dodany. Ło, on też. Bo <laughs> on też w sumie. O, Game Machine 8 bit. Może. Może zostanie dodany, a do Emz. No taki kolejny mało zrobiony skin. Night Primo. Może zostanie. El Flash. El Batman. <laughs> Tu El Brown. Dobra. Barley. Ja cię. Milkbot Barley. A tu Synek Barley. Dobra. Wiem, że to trochę zajmie więcej. O, Sans Red Romantic.
Rafek spoko. Rosa nic. Do Rico mamy Old Rico. ATM Rico. Ricochet. Penny. Snowball Penny. No i dalej penowe skiny. Mario. Tu do Jackie nic. Do Piper. <laughs> Taki maseczkowy. Maseczkowy skin. Hazard Pam. Jeszcze Ghostbuster Pam. Ja cię, <laughs> ale beka z tym. King Frank. Dobra, do Bibi. Super Bibi. Riot Bibi. Lollipop Bibi. Kapitan Marvel Bibi. Aha, okej. Ale oni robią Butterfly Bibi. Okej. A do Mortisa coś jest na pewno. The King Mortis. Loki Mortis. The Flash Mortis. Clown Mortis. Nocny Czarownik Mortis. No i tam dalej. Tara. A, niezły skin. To też nawet fajny. I tu dalej były do Gina Saving. To Dragon Ball. Ja cię do Maxa. O! Red Bull Max. No one na pewno je zostaną dodane, a tu nie ma do P. Do Kiełka też nie ma żadnego skina. Do Spike'a, o Toxic Spike, on jest najlepszy. Słuchajcie, jakby doszedł do Brawla, to by mógł kosztować nawet 500 gemów. Słuchajcie, on jest super, on jest super i to ma jeszcze takie fajne. O, Pumpkin to może jakieś 80. Kruk. Neon Kruk może zostanie dodany. I on jest też mega, on jest też mega, on jest też mega. On jest taki w sumie mało różnicowy. Bumblebee, Bumblebee Leon. Co on jest jakimś Transformersem? No i ten może zostanie, ten na jakieś znowu 50 na 50% zostanie dodany. Bo to jest taki skin, który jest taki Brawl Starsowy. A więc on może zostanie. A więc od razu mi potwierdzony, bo jest bardzo mało prawdopodobne, że one zostaną dodane. Otworzymy sobie jednego megaboxa. <laughs> Punkciki oczywiście, a więc idziemy do chyba już mitu czwartego. Tak, do mitu czwartego. Dobrze, dobrze, słuchajcie, widzicie ten papierek na tej skrzynce? Nie mogę tego zwolnić, ale na skrzynce pod nogą Shelly. Ten papierek był od tamtej aktualizacji, a od tego papierka oraz od tego papierka się różni. A więc nie wiem, czy to jest przypadek, czy oni po prostu chcieli tak zmylić graczy. Nie mam pojęcia, ale Supercell powinien to poprawić, moim zdaniem. A więc teraz mit potwierdzony, bo gracz napisał właśnie, że to nie jest ten sam. I właśnie tak jest. A więc kolejny, już czwarty mit w tym odcinku jest mitem potwierdzonym. Dobrze, i słuchajcie, ostatni mit, w którym ja się skapnąłem już dawno, ale słuchajcie, niechcący odpaliliśmy gierkę. Odpaliliśmy gierkę, a więc po gierce się widzimy. Słuchajcie, niestety minus 6 pucharków, minus 5, bo słuchajcie, ta Bea lagowała na początku i my wygrywaliśmy, ale potem ona normalnie wjechała nas z buta i po nas, dead. A więc ona trochę oszukiwała. Się nie mogę doczekać jutra. Dobra. A więc ten mit, który już się dawno domyśliłem i od razu mówię, że jest potwierdzony. Czyli mieliśmy jeden mit obalony, że gdy wbijesz 14 500, dobijasz do tego rogu, a gdy wbijesz więcej pucharków, to ci nie dobija do końca. Ten mit ja się połapałem, nie że znam ten mit, ale połapałem się w nim, jak już wbiłem 14 600, bo nie wchodziłem na aleję. Nie wchodziłem na aleję. A jak kiedyś weszłem, to w sumie... Nie pamiętam. Jak ostatnio weszłem na aleję po 14 500, to się wtedy skapłem. Ten mit jest oczywiście potwierdzony. A więc jeżeli odcinek Wam się podoba, zostawcie tą łapeczkę w górę, suba na kanale i zanim jeszcze skończymy, to odrobimy może razem puchary, co? Nie, nie będzie taki ponury <laughs> odcinek. Może sobie odrobimy pucharki, co? Odcinek i tak nie jest taki długi, jak powinien. Myślałem, że będzie dłuższy, naprawdę. Słuchajcie, mój brat... O ty, nie chce się teamować. To on... Ten. On taki dziwaczny. Swojego brata bije. Absolutnie niewychowany.
A nie, bo to nie jest mój brat, tylko ktoś inny. A to się nie dziwię. Możesz mnie bić dalej, koleżko. Chodź tu. <laughs> Nie, nie, nie idź do mnie, nie idź do mnie, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Aleksandra. Sio, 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 no. Sio. Sio, sio. Zapomniałeś, Dzinek, że ja umiem bić przez ściany? No. A ziatkało, dzinało. Ha. Dobra, już mamy odrobione puchary. Ale trzecie miejsce i będziemy mieć plus 6. Nie! Hello Darkness, my brat. Dobra. 5. Czyli tyle, ile straciliśmy. A więc teraz mogę się z wami żegnać. Cześć.